Witam Państwa ponownie, witam Państwa jeszcze raz. Cały czas na Księżym Młynie, kręcimy się po tym Księżym Młynie. Jesteśmy przed Muzeum Pałac Herbsta, oddział Muzeum Sztuki. Tak tylko powiem na marginesie, dla mnie to naprawdę jedno z piękniejszych muzeum w ogóle w Polsce, które tutaj jest. Pokazuje nam te piękne wnętrza fabrykanckie, jak ci nasi łódzcy fabrykanci mieszkali. Pałac Edwarda Herbsta. My mówimy Pałac Edwarda Herbsta też, co to była za postać? Edward Herbst urodzony w 1844 roku w Radomiu, pochodził z rodziny kupieckiej, gruntowne wykształcenie otrzymał, studiując w Warszawie. I od roku 1869 zaczyna pracować tutaj u Scheiblera. No, Scheiblerowi się bardzo tutaj spodobał. No, młody taki człowiek, bardzo dobry fachowiec. Zresztą Scheibler, powiem wam, że upatrywał w nim samego siebie z lat młodości. Młody, energiczny człowiek, który łatwo i szybko podejmuje trafne, dobre decyzje. Ale nie tylko Scheiblerowi się spodobał. Spodobał się najstarszej córce Scheiblera, Matyldzie Zofii. I jak zaczynałem swoją pracę przewodnicką, to były materiały, które mówiły, że ten pałac został wybudowany właśnie dla nowożeńców, bo oni wzięli ślub w 1875 roku, żeby tutaj sobie zamieszkali, żeby w tym pałacu, czyli dzisiejszym Muzeum Kinematografii, razem z rodzicami się nie gnieździli, tylko mieli swoje M4. To taki piękny renesansowy pałac, zaprojektowany też teraz do końca nie jest to może prawdą, ale to było napisane, że to Hilary Majewski zaprojektował. Mamy rok 1875, w 77 zostało to ukończone i tutaj mieszkały dwa pokolenia. Edward Herbst ze swoją żoną Matyldą Zofią, czyli córką Scheiblera, i później jego średni syn Leon. Herbstowie mieli trzech synów: Karola Edwarda, Leonariusza Feliksa, Edwarda Waltera i córkę Annę Marię. Tu przy córce chciałem się troszeczkę przy tej postaci zatrzymać, a mianowicie ich jedyna córka przedwcześnie zmarła. Miała 10 lat na zapalenie wyrostka robaczkowego. Rodzice byli wtedy we Włoszech. Co prawda telegramy już funkcjonowały, ale zanim doszło potwierdzenie, żeby operować, to dziewczynka już zmarła. Tragedia w rodzinie duża, ogromna. Nadworny lekarz Jonscher zbierał pieniądze na wybudowanie szpitala. Od Gajerów dostał 40 tysięcy rubli, a rodzina Herbstów wyasygnowała kwotę 200 tysięcy rubli i powstaje pierwszy szpital praktycznie w Polsce pediatryczny z prawdziwego zdarzenia, gdzie aparaty rentgenowskie jako nowość, to one były tu już tutaj w tym szpitalu były zainstalowane. Oni tylko zastrzegli sobie, że ten szpital musi nosić imię ich przedwcześnie zmarłej córki, czyli to szpital Anny Marii, które funkcjonuje do dnia dzisiejszego, bo to jest szpital Korczaka, kochani.
Ten właśnie na rogu Marszałków, szpital Korczaka, to jest szpital wybudowany tutaj przez rodzinę Herbstów. Cieszymy się, że ten szpital jest. Cieszymy się też, że został właśnie odnaleziony testament rodziny Herbstów, bo oni później przekazali magistratowi z dopiskiem, że ten budynek, który jest, to on musi spełniać rolę do końca swoich dni właśnie jako rolę tutaj szpitala. Bo po upadku komuny chcieli ten szpital, i bo to był szpital takim typu pawilonowego, czyli pawilon okulistyczny, tam chirurgiczny, i oni chcieli to sprzedać na hurtownię. Ale że został odnaleziony ten testament, no to udało się i szpital funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Także cieszymy się z tego bardzo, bardzo. Kochani, Herbstowie mieszkali też i w Sopocie, gdy Sopot zrobił się takim kurortem tutaj nie tylko w Polsce, ale i w Europie znanym, to oni się przeprowadzili tutaj do Sopotu. Tu tylko przyjeżdżali od czasu do czasu sprawdzać, czy interesy dobrze idą. Czy interesy dobrze idą, a tak to jest nawet rodzinny grobowiec tutaj właśnie w Sopocie. Tutaj jest tylko pochowana ta ich najmłodsza córka, Anna Maria, na cmentarzu ewangelickim na Ogrodowej, razem ze swoim dziadkiem Karolem Wilhelmem Scheiblerem. Także rodzina tutaj Herbstów jest jak najbardziej taką znaczącą rodziną, tak jak właśnie i mówię Scheiblerowie. Te dwie rodziny połączyły się ze sobą i oni znajdowali się w pierwszej dziesiątce najbogatszych ludzi w Europie. Decyzja Scheiblera, że no, pozwolił się wyjść za mąż córce za Edwarda Herbsta, była bardzo trafna, bo on rozbudowuje tutaj dalej to przedsiębiorstwo, tą fabrykę tutaj tego zięcia. Chociaż w gabinecie jest popiersie Scheiblera i gabinet mamy tutaj Edwarda Herbsta, gdzie Edward Herbst jak siedział na fotelu, spoglądał na to popiersie, to żeby wiedział i zdawał sobie z tego sprawę, komu on to wszystko zawdzięcza, prawda? Ale on rozbudowywał ten zakład. Powstało miasto w mieście, które niezależnie funkcjonowało od tej żywej tkanki miasta. Bo były przecież szpital Jonschera przy ulicy Milionowej, wybudowany za pieniądze Scheiblera. Ten szpital pediatryczny też rodzina tutaj Herbstów. Szkoła, biblioteka, domy familijne. Mówiło się, że ludzie, którzy pracują u Scheiblera, nigdy w Łodzi nie byli, bo nie mieli takiej potrzeby, prawda? Bo nie mieli takiej potrzeby, a tutaj mieli wszystko na miejscu.